Sent to the islands to secure what is ours, marching ashore in the cover of night. Hide until dawn and attack in the twilight. Shake them awake with the thunder of guns. Orders from the Iron Maiden, get the islands back. Failure will not be accepted. Call for artillery strike. Launch attack. We are back in control. Force them to surrender. Take what is ours. Restore law and order. Back in control. Push them further out to sea. Falcons in our hands. Back under British reign. Push them back further and out from the islands. Into our fleet that will stop their retreat. Mark their positions and call in the Air Force. Harriers and Vulcan strikes at our command. Orders from the Iron Maiden, get the islands back. Failure will not be accepted. Call for artillery strike. Launch attack. We are back in control. Force them to surrender. Take what is ours. Restore law and order. Back in control. Push them further out to sea. Falcons in our hands. Back under British reign.
Ej, witam, także kolejne, kolejna można powiedzieć część, no tak trochę dzisiaj zerknę, zobaczę. Już coś kupiłem takiego, miało być trochę inne, ale w zasadzie podobne, większe. Ale inny gość mi nie wysłał, pewnie tam sprzedał gdzieś komuś innemu. A tu mam coś takiego. Jedno stoi, drugie się kręci. Czytaj, no chyba to odpowiedź z tej strony. Tu jest jakiś taki simenik.
No i to będzie trzeba dać tutaj. To nawet trzeba to przykręcić do tego, żeby mieć ten blat i do tego przykręcić tamto. No. Także zaraz się za to będę brał. Zobaczymy, jak to tam, co z tego wyjdzie. Będę musiał sobie zaraz tutaj pomierzyć te dziury, jak to tam zrobić. Tu już mam pod ten. To to będzie musiało też tam do góry pójść. Jak to dobrze może będzie. No, ale trzeba pokombinować, w tym wywiercić. Tamto przykręcić. To też. I dopiero to jest dosyć ciężkie, więc to pokażę. Więc powinno to tutaj być dobrze. Jak się to poskręca i tak dalej. No i tu wtedy jedna podstawa jest stała, druga się kręci, czyli do ustawiania, do, no, do toczenia stożków będzie. Tylko tu jeszcze muszę też coś pomyśleć, bo muszę drugie T T przykręcić. Mm, jakoś to tam zrobię, chociaż jeszcze na razie nie, żadnego pomysłu nie mam. No, to jest trochę wyżej, to jest trochę niżej. Zobaczymy, jak z tego co to wyjdzie. No, dobra. To przyszykowane. Mierzę i spróbuję to powiercić i poprzykręcać. Jak będzie wszystko grało, to, to zajmę się tutaj górą, tylko to przy górze też muszę pomyśleć, ja jakąś blokadę zrobić do tego ustrojstwa. Jeszcze tak za bardzo nie mam pomysłu. Mm, ale może coś wykombinuję, zobaczymy. Na razie trzeba to jedno skończyć, żeby wziąć się za drugie. Dobra, to jest metalowe chyba, jakaś, nie wiem, może stal nierdzewna, jakaś inna. Może się da, da coś do tego przyspawać, gdyby była potrzeba, żeby zrobić jakąś blokadę. Bo gdybym to obrócił, to wtedy ta płaszczyzna jest stała, a ta się obkręca, ta zewnętrzna. Niby byłoby, byłoby lepiej, ale jeszcze zobaczę. Tylko że tam chyba jest z tamtej strony gorzej, bo tego simmeringu nie ma i tam się będą śmieci sypać. Dobra, zobaczymy, jak to wyjdzie.
Take what is ours, restore law Back in control. Push them further out to sea. Falklands in our hands. Back under British reign.